Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Quicksell. Oczywiście lecimy z kolejnymi dwoma spotkaniami. Przed nami zobaczmy skład naszego przeciwnika, Lewandowski, Müller, ogólnie Bundesliga. E, powiem wam, że nawet fajny składzik, chociaż tego Huntelaara to nie wiem, dalibyście go do składu czy nie, jak sądzicie? Jak wam się grało Huntelaarem? Zobaczmy, Draxler, początek spotkania, ósma minuta. Szkoda, że to nie weszło, mogło być jeden zero, no cóż, nie pykło. Ogólnie powiem wam, że jeśli chodzi o Draxlera, to no, ciekaw jestem, jak długo będzie w naszym składzie. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Tutaj Lewandowski, mamy bramkę na jeden do zera w jedenastej minucie. Bramkę po stałym fragmencie gry. Chwilę później znowu Draxler, bardzo aktywny w tym spotkaniu. Dużo miejsca mi zostawiał właśnie nasz przeciwnik na takie strzały, dlatego starałem się z tego korzystać. czterdziesta piąta minuta i Piszczek minimalnie obok słupka. Szkoda, że to nie wpadło. To mogła być bramka na dwa do zera, naprawdę fajnie tam się znalazł Łukasz i szkoda, że to nie weszło. Zobaczcie chwilę później, Draxler do Aguero i obok słupka. Znowu kolejna dobra, dobra sytuacja wypracowana przez Draxlera. Chwilę później, pięćdziesiąta siódma minuta, Jakub Błaszczykowski zjeżdża do środka pola karnego. Jeszcze tutaj dużo przypadków, bo Sokratis dopadł do tej piłki i Łukasz Piszczek właśnie starał się pokonać bramkarza po raz drugi w tym meczu i po raz drugi mu to nie wyszło. Zobaczmy dalej, Lewandowski i czy to będzie? Nie, niestety nie ma bramki na dwa do zera. Mamy rzut rożny, może po tym stałym fragmencie gry coś wpadnie. Sokratis skacze tam z lewym, piłka wybita, doszedł do niej Błaszczykowski, będzie strzał z dystansu, no ale bramkarz znowu sparował piłkę na rzut rożny, z którego nie wynikło nic. Jak widzicie, w ogóle nie było sytuacji mojego rywala, cały czas napierałem, atakowałem, w siedemdziesiątej czwartej minucie znowu mi się nie udało. No cóż, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie, także udało się wygrać. Szkoda, że tak nisko były sytuacje, żeby wygrać ten mecz wysoko. Ogólnie dzisiaj troszkę krótszy odcinek, ale to jest spowodowane tym, że po prostu sytuacji było mniej w tych meczach. No i to jest też zależne od tego, co się dzieje. Piąte spotkanie, piąte wygrane w lidze numer cztery i postanowiłem e, zabezpieczyć sobie jeszcze lepiej środek obrony. No i dzięki szczęściu, które właśnie teraz widzicie, Hummels pojawił mi się na ekranie bez wahania, kupiłem go od razu. No i mamy Hummelsa, który jeszcze bardziej podkręci nam tą obronę, a dzięki temu, że jest on z ligi niemieckiej, z Borussii, to będzie miał też zgranie, więc super. No ale to super kończy się teraz, gdy widzicie ten skład. Dwie bestie w ataku, e, bodajże Johnson i Mlapa. No niesamowity atak. Bardzo O P i to bardzo, bardzo. Zobaczcie, co zrobił Mlapa. Mlapa się powinno mówić, czy Mlapa po prostu? Mlapa chyba. dwunasta minuta, mamy jeden do zera. Wiedziałem, że on będzie grał na główki, wiedziałem, że będzie szukał dośrodkowań i będzie starał się wygrywać pojedynki tymi napastnikami. No ale Draxler był na miejscu, jeśli chodzi o czterdziestą trzecią minutę i mamy jeden do jednego.
I znowu Draxler gra niesamowicie. Aguero, kolejna sytuacja, tym razem z rzutu wolnego, no ale nad poprzeczką. Chwilę później piłka do Johnsona, podaje do Mlapy, Mlapa, straszne zamieszanie w polu karnym, znowu do piłki dopada Johnson, wysuwa do Jonesa, no i poprzeczka ratuje mnie przed utratą bramki. Tutaj jeszcze piłkę wybijał bodajże Hummels, no i na szczęście udało się obronić, chociaż napierał mnie bardzo, bardzo w końcówce tego spotkania. Jak widzicie, osiemdziesiąta piąta minuta, rzut rożny, kolejna sytuacja, walczyli tutaj jak mogli <laughs> moi obrońcy. Nie wiem, co zrobił Adler w tej sytuacji, ale to było trochę śmieszne, no jak można bronić główką taki strzał. Chwilę później, dziewięćdziesiąta minuta, wrzutka w pole karne i Robert Lewandowski, kto mieczem wojuje, od miecza ginie, jak to mówią. I on z tych wrzutek niestety nie osiągnął nic, a mi udało się po dośrodkowaniu strzelić bramkę i wygrać to spotkanie dwa do jednego, z czego się bardzo cieszę, bo to było moje szóste e, zwycięstwo w tej lidze i mamy już punktów osiemnaście, więc brakuje mi tylko jednego punktu do mistrzostwa. Awans już jest, także jesteśmy w trzeciej lidze. Trzecia liga, do której mówiłem, że pewnie dojdę i dalej już nie, więc zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Ulepszyłem sobie jeszcze prawą obronę, w zasadzie kupiłem zawodnika na ławkę. Był to Walker, którego miałem do wyboru za dwa tysiące sto coinsów, także tak wygląda mój skład, zobaczcie zgranie, statystyki i tak dalej. Widzimy się już pojutrze, trzymajcie się, na razie i piona.